Witajcie, licznie zebrani goście, którzy przybyliście na królewską ucztę.
Pije król do Hamana, Haman już pijany. Wiwat król, wiwat ja i majestat cały.
Mam co pokazać i umiem, kiedy ochota, ale nie budzi we mnie król, ani ta jego hołota. Widzisz ten in Himmel Matune, bist du mir geschickt, eigentlich hab ich gemieden.
Chcą króla nam zabić. Postaram się temu zaradzić. Szybciutko dostarczę donosik. Nie po to, by nabić swój trzosik, lecz by mą lojalność, oddanie do kronik wpisali dworzanie.
No cóż, miesiąc Adar już blisko. Zatrzęsie portkami żydzisko. Jeśli lew ma ochotę cię zjeść, zwykły kij nie wystarczy na lwa, ale zapal ten kij i nieś, lew ucieknie, a przyleci ćma. Rób jak uczył mądry cię Haman, żeby na tym świecie wnet doradzać wam, bo na brodę wszystkich bogów. Rób jak uczył cię Haman, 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 Haman.
Jutro zginę, mężu panie, a wczorajsze ucztowanie to jest moje pożegnanie.
O! Jak to zginiesz? Kto cię zgładzi? Każe do kolochów wsadzić.
Przecież Haman, twój minister, kazał zgładzić Żydów wszystkich. Ja, Estera, twoja żona, Też należę do ich grona.
A ty Zeres głupia milcz, już i tak naplotłaś mi. To przez ciebie dzień Purim, ja twój mąż zawisnąć mam.
Święty czas, święta Ester króluj nam, takie święto każdy żyć, niechaj będzie drugi raz. Nie poskąpcie łaski dziś dla biedaków braci swych, dla chrześcijan, Turków i dla najpodlejszego z nas.
Święty dzień, święty czas, święta Ester króluj nam, takie święto każdy Żyd, niechaj będzie drugi raz.